Pan pre, premier Mateusz Morawiecki, którego serdecznie witamy. Wielkie brawa. I od razu, jeśli jest taka możliwość, zapraszam na scenę. Chyba że chce pan jeszcze chwilkę odetchnąć. <laughs> To zapraszamy. Wielkie brawa, dziękujemy.
Jak już zostałem wywołany, to, to od razu jestem gotowy. Szanowni Państwo, szanowne Panie, przede wszystkim drodzy organizatorzy. Ja przyglądałem się tym, tym danym, które tutaj też były prezentowane i one mówią mi jedno. Mówią mi, że nadchodzi czas kobiet. I jestem przekonany, że to będzie bardzo dobry czas dla Polski. Bardzo często się mówi tak w różnych rozmowach o niektórych ludziach, mężczyznach zwykle w tym kontekście self-made man. Ja myślę, że to jest um, troszeczkę um, spojrzenie uproszczone, że za sukcesem każdego mężczyzny stoi bardzo często kobieta, przynajmniej w moim przypadku na pewno tak jest. I chcę powiedzieć, że wobec wszystkich wysiłków, ogromnych wysiłków, zwłaszcza pań, zwłaszcza kobiet, żeby przebić się w życiu zawodowym, mam nie tylko ogromny szacunek, ale robię wszystko razem z moimi koleżankami przede wszystkim, ale i kolegami z rządu, z parlamentu, żeby nie były to tylko puste słowa. I kilka kwestii, które mi wpadły w oko podczas tego, tej analizy raportu, chciałbym tutaj przytoczyć, bo twarde dane świadczą o zmianie, jaka zaszła w ostatnim czasie. Zmiany, zmianie, która zresztą nie tylko miała nie nadejść, ale jak przypominam sobie dyskusję z ostatnich, sprzed ostatnich pięciu, sześciu lat, to miało się zadziać coś, coś dokładnie odwrotnego, to znaczy um, program prorodzinny, program, który w dużym stopniu bardzo pomagał kobietom, przede wszystkim mającym dzieci, czyli pięćset plus. Ten program miał doprowadzić do spadku aktywności kobiet. Pamiętacie to, panie? Pamiętacie to państwo? Nic takiego się nie stało. Przez ostatnie osiem dziesięć lat nastąpił zasadniczy wzrost partycypacji kobiet, udziału kobiet na rynku pracy. I to bardzo mocny wzrost um, do poziomu sześćdziesiąt kilka procent, a w zeszłym roku padł rekord, siedem i cztery dziesiąte miliona pań pracowało, w, było włączonych do, do rynku pracy. To jest absolutny rekord trzeciej Rzeczpospolitej. Czyli wbrew różnym dotychczasowym wróżbitom, stało się coś dokładnie odwrotnego. Żeby panie mogły i chciały jak najczęściej brać udział w rynku pracy, rozwijać się zawodowo, iść, wpiąć się po, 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 po kolejnych szczeblach kariery zawodowej, potrzebna jest więcej równości na stanowiskach kierowniczych. I tutaj jest jeszcze dużo do zrobienia przed nami. Ale także chciałbym przytoczyć zmianę, która zaszła w ostatnich ośmiu do dziesięciu latach. Otóż w zarządach spółek giełdowych, bo to najprościej i najszybciej można sprawdzić, było dwanaście procent pań dziesięć lat temu. Teraz to dwadzieścia cztery procent pań. Nadal zdecydowanie za mało, ale w tym tempie już za dekadę będziemy mieli prawie parytet, równość w, w zarządach, w zarządach spółek giełdowych. A nic przecież nie stoi na przeszkodzie, żeby nawet szybciej tę drogę przejść. I może z punktu widzenia zawodowego na rynku pracy najważniejsza kwestia, czyli luka płacowa. Ta luka płacowa cały czas jest, ale po pierwsze jest coraz mniejsza, spadła z siedem i siedem dziesiątych procent w dwa tysiące czternastym roku do cztery i pół procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I jest jedną z najniższych w Europie. Jesteśmy wśród krajów O E C D, czyli nawet szerzej niż Europa, zdaje się w pierwszych na pewno kilku, pierwszych kilka miejsc. Wiem, że to się tam zmienia. Często czytam takie raporty, znaczy co roku, The Economist Wage Gap. I tutaj właśnie te dane świadczą o tym, że Polska jakkolwiek ma jeszcze sporo do zrobienia, to idziemy we właściwym kierunku. Drogie panie, szanowni państwo, jestem daleki od, te, od tego, żeby wszystkie te zasługi albo nawet w ogromnym stopniu przypisywać e, mojemu rządowi. Przede wszystkim to jest zasługa kobiet, to jest zasługa pań, tego, że kobiety e, bardzo mocno to artykułują, że działacie na różnych frontach, w organizacjach pozarządowych i w rządzie, i w innych miejscach, i pani minister Maląg, i pani poseł Urszula Rusecka są bardzo aktywne w tym zakresie i pani minister Socha również. Ale też chciałbym, żebyście dostrzegły tę małą cegiełkę, którą dołożyliśmy, bo nie tylko mówimy o tym, ale także w ślad za naszymi słowami idą czyny. Jakie to są czyny? Między innymi liczba miejsc w żłobkach. Otóż siedem osiem lat temu, na początku naszych rządów, było to nieco powyżej osiemdziesięciu tysięcy miejsc w żłobkach. Teraz jest to dwieście trzydzieści kilka tysięcy, czyli około trzy razy więcej, tamta liczba razy trzy, a w budowie, w tworzeniu jest około dziewięćdziesiąt tysięcy następnych miejsc w żłobkach, czyli będzie około trzysta dwadzieścia tysięcy całkiem wkrótce. I to jest miara tego, co zrobiliśmy realnie, aby zmienić szanse zawodowe pań, szanse zawodowe kobiet. Już nie powiem o dopłatach do każdego dziecka, tam chyba jest czterysta złotych, jeśli dobrze pamiętam, które, które można wykorzystać, którą można wykorzystać. Rodzinny kapitał opiekuńczy. To są, to są te rzeczy, o, którym wy, o których wy nam powiedzieliście, powiedziałyście, drogie panie. To znaczy, że największa pomoc jest potrzebna w pierwszych latach macierzyństwa, przy powrocie na rynek pracy. Ja sobie z tego zdaję sprawę doskonale i robimy wszystko, żeby jak najwięcej programów tego właśnie dotyczyło. Coraz więcej zawodów, dawniej mówiło się typowo męski zawód albo typowo kobiecy zawód. Coraz więcej zawodów nie, nie, już nie pasuje do tej definicji. Typowo męski, typowo kobiecy. Po prostu automatyzacja, robotyzacja tak postępują, że ciężkie prace dawniej wykonywane rzeczywiście głównie przez mężczyzn coraz częściej będą mogły być wykon- wykonywane również przez panie. To też otwiera różne obszary życia zawodowego, które jeszcze do niedawna, dziesięć dwadzieścia lat temu, były w dużym stopniu zarezerwowane tylko dla panów. I te wszystkie zmiany, te trendy, te tendencje są dla mnie absolutnie kluczowe, ponieważ ja osobiście uważam, że po prostu panie mają ciężej, że jest im trudniej się przebijać. To jest dla mnie oczywiste. Jak miałbym do wyboru jakiegoś singla, pana, nawet bardzo dobrze wykształconego, ale o takich samych kompetencjach jak pani, równie dobrze wykształcona i kompetentna, mająca dwójkę dzieci na przykład, to bez wahania bym się zdecydował w takim przypadku na, tą, na wybór tego, tej pani, ponieważ uważam, że mamy, które mają dwójkę dzieci, jeden, jedno czasami wystarczy w zupełności, z doskonale wiedzą, co to jest zarządzanie kryzysowe i co to jest zarządzanie w ogóle. Panowie są tutaj dużo mniej, że tak powiem, rozwinięci co do doświadczenia, umiejętności, percepcji, empatii. Niestety muszę to z, przyznać, jest to też wynik bardzo wielu obserwacji, takich moich osobistych wśród różnych znajomych. A więc, szanowni państwo, drogie panie, przede wszystkim chodzi o równość, równość szans, ale także o to, żeby ta równość była realna, bo jeśli kobieta rodzi dziecko, musi wrócić, chce wrócić na rynek pracy, to już z racji samego tego faktu te warunki są mocno naruszone. To dlatego wprowadziliśmy pewien rewolucyjny projekt, który Jednocześnie też docenia pracę wychowawczą. To jest projekt Mama cztery plus, czyli emerytury dla tych pań, które wychowywały czwórkę lub więcej dzieci. To oczywiście jest dzisiaj coraz większa rzadkość, ale dawniej to nie była taka rzadkość. I te panie były pozbawione emerytury, chociaż wychowywały dzieci, a więc dawały ogromny wkład również dla, do życia społecznego, życia także gospodarczego. Przecież te dzieci później pracowały, płaciły podatki i tak dalej, i tak dalej. Podsumowując, szanowne panie, generalnie wydaje mi się, że dzisiaj można podzielić podejście do problemów związanych z udziałem kobiet na rynku pracy i w życiu społeczno-gospodarczym na tych, którzy są takimi papierowymi feministami i tych, którzy realnie chcą pomagać kobietom. I ja uważam, że przede wszystkim się trzeba skupić na realnej pomocy dla kobiet. Ci papierowi feminiści bardzo dobrze potrafią artykułować, krzyczeć, swoje postulaty wykrzykiwać, ale w tej realnej pomocy może ja na przykład niekoniecznie rozumiem i czuję różnicę między drugą a trzecią falą feminizmu, ale naprawdę staram się zrobić wszystko, żeby zrozumieć realne potrzeby kobiet na rynku pracy i w ogóle w życiu społeczno-gospodarczym i zaadresować je poprzez konkretne działania, konkretne środki z budżetu na poszczególne cele. Mówi się często tak, że kobiety są z Wenus, mężczyźni z Marsa, dwa kompletnie różne światy. Ja myślę, że najlepiej wyszlibyśmy wszyscy na tym, gdybyśmy ze sobą współpracowali, a nie toczyli wojnę płci. Najlepiej dla kobiet, najlepiej dla dzieci, najlepiej dla facetów zresztą również i najlepiej dla Polski. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, panie premierze. Tak, Wenus, Mars, a spotykamy się na Ziemi, więc trzeba sobie pomagać. Myślę, że padło bardzo dużo ważnych słów. Dziękujemy za to kryzysowe zarządzanie tu w imieniu mam i wszystkich kobiet, bo rzeczywiście rola mami, mamy to chyba praca na trzy mniej więcej etaty. Ważne, ważne słowa i docenienie kobiet. Teraz zapraszamy kobietę, bo jeśli ko- jest jakaś kobieta, komu bliska jest ta kwestia kobiet i mam, to na pewno jest to Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej i oczywiście pani minister Marlena Maląg, którą zapraszamy na scenie, scenę.
Szanowny panie premierze, panie minister, szanowna pani prezes, panie prezesie, szanowni państwo i drogie panie. Cóż można powiedzieć po tych słowach, które dzisiaj powiedział pan premier i zresztą raporty, które podsumowały, jaka jest rola kobiet. Na pewno jest wyjątkowa. Ja tak na początku odniosę się troszeczkę prywatnie, za moim sukcesem stoi jednak nie kobieta, tylko raczej mój mąż, który poświęcał się właśnie i pomagał mi przede wszystkim otwierać tą drogę kariery zawodowej i za co zawsze pięknie dziękuję. Ale szanowni państwo, dla naszego rządu, dla rządu Prawa i Sprawiedliwości od początku przede wszystkim rodzina jest najważniejsza. Tą siłę rodziny, kiedy spojrzymy historycznie i dlaczego ta rodzina jest ważna dla rozwoju kraju, aby to państwo było nowoczesne, dynamicznie się rozwijające, żeby te procesy gospodarcze zachodziły sprawnie. Dlaczego właśnie rodzina? Bo przecież w czasach, kiedy Polski nie było na mapie, to wtedy siła kobiet, to działanie kobiet, działanie rodzin pozwoliło, że Polska została przywrócona na mapy świata. I dlatego też ta rola rodziny jest dla nas dla nie, nie, najważniejsza. Dlatego też inwestycja tą w rodzinę. To przede wszystkim zmiany filozofii myślenia. To nie jak liberałowie twierdzili, że rodzina jest kosztem, ale wszystkie środki, wszystkie nakłady, które trafiają do rodzin, to jest inwestycja w przyszłość i młodego pokolenia, tego co dla nas najcenniejsze, naszych dzieci, ale inwestycja rozwoju. I siła kobiet w tym wszystkim jest bardzo duża. Wszystkie wskaźniki pokazują. Pamiętam, szanowni państwo, w czasie, kiedy wdrażaliśmy program pięćset plus, przecież to, co właśnie pan premier powiedział, szalała opozycja, która mówiła o tym, że będzie drastycznie spadało zatrudnienie kobiet. Dane pokazują jednoznacznie, że zatrudnienie kobiet wzrasta. I kiedy dzisiaj, w wyjątkowym dniu, bo przecież dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Rodzin, kiedy mamy możliwość porozmawiania o rodzinie, o kobietach, to warto to wszystko przypomnieć. Przecież ta fala hejtu, która wtedy była wylewana, że poprzez program pięćset plus, dzisiaj mamy już prawie jego nową odsłonę, program osiemset plus, będzie dalej przyczyniał się do tego, żeby sytuacja polskich rodzin się zmieniała. Kiedy spojrzymy na twarde dane statystyczne, a więc te, które tutaj dzisiaj wielokrotnie były przypomniane, związane i z luką płacową, i związane z wskaźnikami zatrudnienia, pokazują jednoznacznie, że Polka chce być aktywna, jest dobrze wykształcona i przede wszystkim chce łączyć pracę zawodową z życiem rodzinnym. A żeby móc łączyć tę pracę zawodową z życiem rodzinnym, też zrobiliśmy sporo i za to chciałabym podziękować pani minister Barbarze Sosze, bo przecież zmiany w kodeksie pracy, Które zostały wprowadzone, szanowni państwo, w kwietniu tego roku weszły dwie potężne zmiany do kodeksu pracy. I praca zdalna, która już na stałe jest wpisana do kodeksu pracy, to też doświadczenia zarówno w badaniu polityki prorodzinnej, ale także doświadczenia z czasu kowida. Państwo sprawnie poradziło sobie dzięki właśnie temu, że praca zdalna została wtedy na mocy przepisów covidowych, dziś już ją mamy na stałe. Dla rodziców, którzy wychowują dzieci do czwartego roku życia, taki wniosek o pracę zdalną jest wnioskiem wiążącym do pracodawcy. Ale także zmiany z, z, związane z wdrożeniem dyrektyw o mm, łączeniu pracy zawodowej z życiem rodzinnym i o przejrzystych i przewidywalnych warunkach y, wynagradzania. To wydłużenie urlopu o dziewięć tygodni, urlopu rodzicielskiego, podwyższenie świadczenia za ten urlop, czyli mamy już urlop czterdziestojednotygodniowy, a dla tych rodziców, którzy wychowują dzieci z ciężką wadą, sześćdziesiąt pięć, ale wprowadzenie także elastycznych form zatrudnienia do ósmego roku życia. Rodzice wychowujący dzieci, opiekujący się mogą z tych elastycznych form korzystać. Tak naprawdę również ta dyrektywa o przejrzystych warunkach zatrudniania, ona daje takie wskazania, które zapisaliśmy do kodeksu pracy o stabilizacji przede wszystkim umów o pracę. Dążymy cały czas do tego, żeby dać możliwość wyboru, na jakiej umowie pracujemy i dążyć do zatrudnienia na czas nieokreślony, jeżeli jest taka możliwość. Dlatego też połączyliśmy zatrudnienie, okres próbny z okresem na czas określony, aby przede wszystkim stabilizować zatrudnienie, dać możliwość pracownikowi, aby mógł do swojego pracodawcy wystąpić z wnioskiem o to, że prosi o umowę na czas nieokreślony, a pracodawca jest zobowiązany odpowiedzieć, bo przede wszystkim polityka prorodzinna to jest system naczyń powiązanych. To są działania rządu i dla rządu, dla pana premiera te działania są priorytetowe. To są działania także samorządów, to o czym pan dyrektor mówił właśnie, połączenie tych strategii, spójnych strategii rządu z samorządowymi. Działanie organizacji pozarządowych, to widzimy poprzez realizację konkursu Po pierwsze Rodzina, który daje tą możliwość tworzenia różnych ciekawych projektów, ale także pracodawcy. A więc jeżeli te wszystkie cztery komponenty będą z sobą współpracowały, wtedy możemy pra- skuteczną politykę prorodzinną prowadzić. A mapą drogową do tego, abyśmy te wskaźniki jeszcze zmieniali, bo zawsze dążymy, równamy do jak najlepszych wskaźników, to jest strategia demograficzna, która jest swoistą mapą drogową w osiąganiu celów, w jak najlepszej realizacji polityki prorodzinnej i wzmacniania kobiet w każdym obszarze.
Przede wszystkim dzisiaj życzę Państwu jak najlepszych dyskusji, bo one na pewno na panelach będą jeszcze miały ciekawe wnioski, które potem będziemy mogli realizować dla dobra wspólnego, dla dobra wspol- polskich rodzin. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy serdecznie pani minister. Padły ponownie